Cześć, chcę pokazać Wam film, który zrobiłam przed laty na konkurs Eltona Johna, który dotąd pokazywałam tylko znajomym. Był to konkurs na teledysk do utworu Rocket Man. W ramach zgłoszenia trzeba było opowiedzieć o swoim pomyśle przed kamerą, pokazać jakieś zdjęcia, szkice i opowiadać tak, żeby się zmieścić w czasie trwania 90-sekundowego fragmentu utworu, który był do pobrania razem ze zgłoszeniem. Ja nie zrozumiałam tej części regulaminu. Zrozumiałam, że trzeba zrobić po prostu 90-sekundowy fragment teledysku do tego utworu. No więc przez to, że kiepsko mi idzie czytanie regulaminów, w szczególności po angielsku, zrobiłam film animowany, poklatkowy, lalkowy. Zabrało mi to 2 miesiące wytężonej pracy po nocach, ale nie żałuję. Tak więc film urywa się dosyć nagle po 90 sekundach. Miałam wtedy ambitny plan, żeby go jeszcze kiedyś dokończyć, ale potem lata mijały, a lalki leżały w piwnicy. Więc postanowiłam po prostu się pochwalić tym, co mam. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Chcę serdecznie podziękować przyjaciołom, którzy pomogli mi podczas pracy nad tym projektem. Pawłowi, który zrobił oświetlenie, te wszystkie malutkie żaróweczki w scenografii, jak również pożyczył mi swój sprzęt. Stasiowi, który udzielał mi fachowych porad, pomógł mi technicznie, merytorycznie. Mojemu kuzynowi Mikiemu, który pomógł mi przy montażu i namalował maleńką rakietę w scenografii na murze, której niestety na filmie nie widać, bo zrobiłam za ciemne zdjęcia. Julce, która namalowała kolorową rakietę na folii, kiedy pracowałam nad fragmentem z Teatrem Cieni. Jestem wdzięczna wszystkim pozytywnym osobom, które doceniły ten film i namawiały mnie, żeby go gdzieś pokazać. I rodzinie, która mnie bardzo wspierała.